Witajcie, dzisiaj <clears throat> taka robota, trafiły do mnie Riale, Rial Daytona Race, ciut przerobione, gdyż stoczone są na płasko, zrobione w stylu L M, czyli tutaj został wytoczony pierścień, do tego jest dekielek i kustomowa śruba. Wkręcano. Nie wiem, po co ktoś to rozwiercał na wylot, ale z tego co słyszałem, to były gwinty wszystkie pozrywane. W moim mniemaniu jest to do naprawy zestawem Birkoil, także niepotrzebne to było. Nie interesuje mnie, jak to będzie skręcane, ja tego skręcał nie będę. Zakres prac, jaki muszę wykonać, jest to chemiczne usunięcie lakieru, piaskowanie, polakierowanie całości felg na Black Piano, a tutaj od frontu, jak widać, dosłownie o dotąd będzie front szczotkowany. Wianek też idzie w Black Piano, śruba będzie w kolorze Candy Red. Oczywiście wszystkie gwinty na śrubach tutaj na mm, rotorobębnie będzie zabezpieczona. Oczywiście wypiaskuję to bez zabezpieczania z tego względu, żeby wyokrąglić krawędzie gwintów, co by się to lepiej zakręcało. Jak widzicie, tego typu <laughs> lakier chemicznie usunięty <clears throat> w całości. I teraz tak, standardowa procedura przy dalszej renowacji. Śrubeczki M siedem wkręcamy w te wszystkie gwinty, żeby ich nie popsuć piachem. Tego nie zabezpieczamy, bo ma strasznie ostre krawędzie. Nie zaszkodzi to, a nawet je wyokrągli, tak jak mówiłem, żeby ta śruba centralna się zakręcała w miarę, w miarę gładko. Ustawimy timelapsa, a ja sobie powkręcam.
Wypiaskowane. Tutaj bardzo ładnie widać strukturę <clears throat> po moim piachu. W zasadzie jest to bardzo przemielony piach, który nie kaleczy powierzchni aluminium. O, słonko teraz pomaga. Tak to wygląda. Co dalej? Obrabianie, ale po co to obrabiać, skoro wszystko jest bardzo ładnie? No nie no, trzeba to jednak włókniną przejechać, żeby żadnego parcha tam nie było. I będzie cacy. Czyli obrabianko, zaklejanie gwintów. Yy, tych nie będę zaklejał, bo będę yy, ułatwiał sobie robotę na tyle, że będę yy, odkurzał fronty. No i to centrowanie z tym pierścionkiem, gdzie są śruby, <clears throat> żeby łatwiej było to potem obrabiać. Łatwiej i szybciej. A, i pelaszki umazane. Mm. Tutaj już mamy na gotowo wianki i na gotowo mamy śruby. Na razie nie rozpakowuję felgi przykurzone, ale i tak się będą kurzyły z tego względu, że yy, będzie robiona szczotka. Szczotka odtąd, cyk, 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 dotąd. Yy, no. Także działam i pokazuję efekt mm, już na gotowo w lakierze bezbarwnym.
Jednak się muszę jeszcze włączyć. Yy, z tego względu, że muszę Wam pokazać pewną rzecz. Po toczeniu rotorów jest sznyt, który trzeba zlikwidować i wygładzić, o tak jak tutaj. Dopiero możemy wtedy przystępować do szczotkowania. Rzecz obowiązkowa, bo będzie to lipnie wyglądało. Tutaj jeszcze na farbie nawet widać, jak to było krojone. No ale tak, o to w tym chodzi, żeby to miało wszystko rękę, nogę i głowę. Także drzemy. Jeszcze pokażę efekt po szczotkowaniu i potem na gotowo już felgi z wiankami, ze śrubami centralnymi.
Drodzy moi widzowie, przedstawiam skończony Rial Daytona.
Rial Daytona <clears throat> po skończeniu, czyli reasumując i podsumowując wszystkie prace, felgi trafiły do mnie po stoczeniu frontów na płasko z takim oto dekielkiem, kapselkiem, no wiankiem, o tak, wiankiem i ze śrubami centralnymi. Tutaj jest y, zrobiony gwincik. <clears throat> Y, Moim zadaniem było y, chemiczne usunięcie lakieru, wypiaskowanie, pomalowanie na czarno, zrobienie szczotkowania y, frontów. Pokażę to z bliska na zdjęciach. No i umalowanie, felg na czarno i center look idzie na candy red. Może zakurzone jeszcze troszeczkę, ale to będzie skręcane. Zostaje mi tylko przeczyszczenie tych gwincików i do wydania. Tak się felgi prezentują. Także tak. Czyli co? Subskrypcja, łapka w górę i polecam się na przyszłość. Do zobaczenia, hej!